Cześć, iPhone Air. Powiem wam szczerze, jako facet, który od lat siedzi na Androidzie, to jest coś niesamowitego, ale również absurdalnego. Czy ten kosmiczny wygląd jest wart kompromisów? Dzisiaj bez lukru opowiem wam, co naprawdę czuję po kilku tygodniach z tym sprzętem. Pierwsza rzecz, wyjmujesz go z pudełka i wow! To nie jest po prostu cienki smartfon, to jest jak biżuteria, jak drogi długopis na biurku prezesa. Albo jeszcze lepiej, to jest jak Porsche. Serio, patrzysz i wiesz, że to jest majstersztyk inżynierii. Jest idealnie spasowany, absurdalnie lekkie i czujesz, że to jest synonim statusu. Czuć, że inżynierowie w Apple włożyli w to masę pracy. To solidna, tytanowa robota, która jest po prostu cholernie wygodna w dłoni, ale tak jak Porsche, to też sprzęt, który stawia na design, czasem kosztem praktyczności i o tym zaraz pogadamy. Najpierw ekran. Górna półka. W październikowym słońcu nie miałem żadnego problemu z czytelnością. Jest ostro, kolory są super, pod względem designu i tego, jak się go trzyma, zakochałem się. Ale żeby był tak cienki, Apple musiało coś pociąć i zaczynamy od głośnika. Jest jeden i powiem tak, jeśli scrollujecie Instagrama czy oglądacie shortsy na YouTube, jest spoko, dźwięk jest w porządku. Problem zaczyna się, jak obrócicie telefon poziomo, żeby obejrzeć film. Wtedy od razu czujecie, że dźwięk leci z jednej strony. To trochę psuje wrażenie w telefonie za tyle kasy, no mogłoby być lepiej. Aparat? Wideo nagrywa genialnie, tutaj iPhone wciąż jest królem, chociaż muszę przyznać, że telefony z Androidem są już tuż, tuż za nim. Ta różnica nie jest już tak drastyczna jak kiedyś, ale jeśli chodzi o wideo, jest top. Ok, ale teraz dwie rzeczy, które mnie naprawdę irytują. Pierwsza, bateria. I teraz was zaskoczę, nie chodzi o jej pojemność, szczerze nie rozumiem tego całego narzekania na baterię, jasne, mogłaby być lepsza, ale wytrzymuje mi ten dzień normalnego używania. A nawet jeśli nie, to co z tego? Wszędzie mamy ładowarki, w aucie, w galeriach, mamy powerbanki. Dla normalnego człowieka ta bateria jest ok. Prawdziwym problemem, głównym problemem tego smartfona jest brak szybkiego ładowania. To jest dla mnie wada, której nie potrafię wybaczyć. Zobaczcie, na co dzień używam OnePlusa i wiecie co? Wyłączyłem sobie ikonkę baterii na górze ekranu. W ogóle o niej nie myślę, bo wiem, że jak będę musiał wyjść, to podepnę go na 15 minut i mam baterię na pół dnia. A tutaj jest stres. Tutaj patrzę na te procenty, bo wiem, że ładowanie trwa wieki.
To jest dla mnie największy minus tego sprzętu. Druga rzecz to zdjęcia. Brakuje mi zoomu, to pierwsze, ale bardziej wkurza mnie to, co ten telefon robi ze zdjęciami. On za wszelką cenę próbuje wyciągać cienie. Robiłem zdjęcia czarnego plecaka. Na OnePlusie plecak był czarny, na iPhone'ie był jakiś ciemnoniebieski sprany. Zdjęcia na pierwszy rzut oka wyglądają jaśniej, ale przez to jakieś płaskie, bez głębi, bez charakteru. Traci cały realizm. To mi się po prostu nie podoba. Na koniec zostawiłem system iOS 26. Patrzę na to jako gość z Androida i powiem wam, niektóre rzeczy są dla mnie niepojęte. Serio, jak firma, która ma miliardy, może wypuścić system, w którym klawiatura potrafi się zaciąć i nie da się jej schować. Ale to nic, jest coś, co mnie rozbije. Chcę wejść szybko do ustawień. Na moim OnePlusie zjeżdżam palcem, klikam ikonkę i jestem. Z każdego miejsca w telefonie. A tutaj? Tutaj muszę wyjść do ekranu głównego, szukać tej ikonki. To jest absurdalna strata czasu. I jeszcze jedno, ten system jest wolny. Serio, dla kogoś, kto używa iPhone'a od lat, to są płynne animacje. Dla mnie to jest opóźnienie. Czuję ułamek sekundy między tym, kiedy dotknę ekranu, a tym, kiedy coś się wydarzy. To jest dziwne uczucie. Aplikacje są super, to prawda, ale sam system to nie jest coś, co by mnie zatrzymało przy Apple. Więc jakie jest moje podsumowanie? iPhone Air to najpiękniejszy kawałek technologii, jaki trzymałem w ręku od lat. To jest jak to Porsche, sprzęt, który kochasz za to, jak wygląda i za to, czym jest. Ale na co dzień irytuje mnie wolnym ładowaniem i systemem, który wydaje się być nielogiczny i wolny. Jeśli siedzisz w ekosystemie Apple, pewnie, to może być fajna zabawa, ale czy to jest telefon, dla którego warto rzucić topowego Androida? Dla mnie absolutnie nie. A wy co myślicie? Ten kosmiczny design jest wart tych kompromisów? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!